E, możemy po imieniu?
Oczywiście.
To ja jestem Justyna e, i pracuję tutaj przy takim projekcie e, zakładającym, że e, no, Pomorze Zachodnie jest fajne i to nie, nie jest tylko morze i to jest w ogóle dużo innych rzeczy.
Przemek. Ale oczywiście, że jest fajne.
E, no i wyczytałam, że e, mieszkałeś.
Mieszkałem, tak.
I powiedz, e, czy na przykład gdybyś miał zorganizować jakiś wyjazd z przyjaciółmi, to zabrałbyś ich na Pomorze Zachodnie?
Ale rzeczywiście to jest taka sytuacja, że my w tej chwili od kilku dni jeździmy, krążymy tutaj po zachodniopomorskim, po, po Pomorzu i nawet nie dalej jak dzisiaj mówiłem e, koledze, z którym jeżdżę, Przemkowi, że, że to jest moim zdaniem najpiękniejszy region w Polsce. Ja tutaj nie, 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 nie zamieszkałem tutaj przez przypadek na, na całe sześć lat. Ja zjechałem całą Polskę, stwierdziłem, że tutaj jakoś czuję się najlepiej i jest pięknie, naprawdę te krajobrazy są zjawiskowe, jak i architektura miasteczka. Naprawdę to jest miejsce, gdzie ja wypoczywam, naprawdę. Mówię to z czystym sumieniem i absolutnie nie ściemniam w tej chwili, żeby komuś zrobić przyjemność.
To takie...
Naprawdę uważam, że Pomorze Zachodnie jest jednym z najpiękniejszych, a może nawet według mnie, oczywiście według mojego subiektywnego rankingu, najpiękniejszym miejscem w Polsce.
E, powiedz mi tak, e, jesteś takim człowiekiem, tak chyba sam o tobie, o sobie tak mówisz, nie? Że jesteś takim człowiekiem, który przełamuje granice i, i przekracza je i wszystko. Nie boisz się, że kiedyś e, przyjdzie jakieś znudzenie, że stwierdzisz, że już widziałeś wszystko, już nic cię nie zaskoczy?
No to jest taka sprawa, ja nawet znam, znam stan znudzenia, to znaczy znudzenie jest dla mnie czymś, co jest jednym z najbardziej niebezpiecznych stanów, w które można, można popaść, bo to tak naprawdę powoduje, że człowiek zaczyna w pewnym momencie być zupełnie wyprany z emocji i nic go nie cieszy. Ja pamiętam, że kiedy my kończyliśmy pracę nad czwartym sezonem Szóstego Zmysłu, między nami, między ekipą, która e, pracowała nad tym, pojawił się pewien element znudzenia i powtarzalności. I między innymi z tego powodu stwierdziliśmy, że lepiej sobie odpuścić. Może na zawsze, może na jakiś czas, ponieważ naprawdę wychodzę z założenia, że szczególnie w pracy telewi- w telewizji, mojej jako prowadzącego program, e, fałsz w rodzaju właśnie znudzenia będzie bardzo widoczny i tak naprawdę wszyscy na tym stracimy, i ja, i widzowie, i tak dalej, więc ja bardzo pielęgnuję w sobie i umiejętność zdziwienia i, i, i bardzo sobie życzę i pragnę, żeby świat mnie zaskakiwał. Nie chcę się nudzić, nie chcę... E, uważam, że to nie będzie sensu, jeżeli ja będę się nudził tematami, które będę prezentował w telewizji, że lepiej sobie odpuścić.
Pewnie takie pytanie, bez czego podróżnik nie może się obyć w podróży?
Podróżnik bez podróży... Pod czego...
Bez czego nie można się obyć?
Bez czego nie może obyć się podróżnik w podróży?
Nie wiem, ale, ale ja, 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 ja mogę powiedzieć, dlaczego nie wiem, ponieważ ja tak naprawdę za każdym razem jestem szalenie skrępowany, jeżeli ktoś mnie nazywa podróżnikiem. E, to znaczy ja znam kilku prawdziwych podróżników, uważam, że podróżnik to jest człowiek, który doskonale wie, gdzie i po co jedzie, a ja jestem czasem wrzucany w ciele jakieś majowe, nie mam pojęcia ani o naturze zjawisk, które mnie dotykają, ani, e, ani tak naprawdę o regionie, w którym czasem, e, czasami przebywam. Wydaje mi się, że E, najważniejsze w byciu podróżnikiem jest to, żeby być przygotowanym na to, że każdy dzień może być absolutnie zaskakujący yy, i, i tak naprawdę czekać na to, czekać na to, aż świat cię zaskoczy.
Dzięki bardzo.
Dziękuję.